Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za Wielką Polskę pójdziem wojować. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za Wielką Polskę pójdziem wojować. Oj, w lesie, w lesie, pod dębem zielonym, tam leży powstaniec, ciężko on rannym. Oj, w lesie, w lesie, pod dębem zielonym, tam leży powstaniec, ciężko on rannym. Oj, leży on, leży, cierpi ciężkie męki, Bez lewej nogi, bez prawej ręki. Oj, leży on, leży, cierpi ciężkie męki, bez lewej nogi, bez prawej ręki. Jak przyszła do niego rodzona matka jego, płacze i rozpacza, żałuje go. Jak przyszła do niego rodzona matka jego, płacze i rozpacza, żałuje go. Oj, synu, mój synu, już się nawojowałeś, bez prawej rączki, bez nóżki zostałeś. Oj, synu, mój synu, już się nawojowałeś, bez prawej rączki, bez nóżki zostałeś. Mamy nasze mamy, nie płaczcie nad nami, Nie płaczcie nad nami gorzkimi łzami. Mamy nasze mamy, nie płaczcie nad nami, nie płaczcie nad nami gorzkimi łzami. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za Wielką Polskę pójdziem wojować. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za Wielką Polskę pójdziem wojować. A my ze Szwabami w zgodzie nie żyliśmy, na samego Adolfa w bój wyruszyliśmy. A my ze Szwabami w zgodzie nie żyliśmy, na samego Adolfa w bój wyruszyliśmy. Szwaby uciekali, aż kapcie gubili, a nasi za nimi z broni palnej bili. Szwaby uciekali, aż kapcie gubili, a nasi za nimi z broni palnej bili. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za Wielką Polskę pójdziem wojować. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za Wielką Polskę pójdziem wojować. Oj, jak matka syna swego pochowała, na jego mogile słowa napisała. Oj, jak matka syna swego pochowała, na jego mogile Słowa napisała. Na jego mogile słowa napisała. Chwała wielkiej Polsce, bohaterom chwała. Na jego mogile słowa napisała. Chwała wielkiej Polsce, bohaterom chwała. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za wielką Polskę pójdziem wojować. Ojcem nam Piłsudski, Polska nasza mać, my za wielką Polskę pójdziem wojować.